No cześć inwestorzy, co tam u Was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Mam do Was pytanie. Co kocha prawie każdy polski inwestor giełdowy? No przecież dywidendę. Najlepiej wysoką w stosunku do ceny akcji, żeby podkręcić wynik z inwestycji i w spółkach, gdzie, no nie ukrywajmy, nie ma udziału Skarbu Państwa. Przygotowałem dzisiaj dla Was listę top polskich spółek dywidendowych z potencjałem, które co roku poprawiają swoje wyniki finansowe, a do tego wypłacają rosnącą dywidendę. Jeśli budujesz portfel nastawiony na dochód pasywny i zarazem chcesz, aby znalazły się w nim spółki z mocnymi fundamentami, to ten materiał jest dla Ciebie. Ale, ale zanim zaczniemy, przypomnę Ci tylko, że wszystko to, co usłyszysz w tym materiale, nie powinno być traktowane przez Ciebie jako porada inwestycyjna. Pamiętaj, zanim zainwestujesz, zrób własny research.
Check from my grandma, and my dad said I need to put it in the bank so it can grow over the years.
Well, that's fantastic. A really smart decision, young man. We can put that check in a money market mutual fund. Then we'll reinvest the earnings into foreign currency accounts with compounding interest, and it's gone.
Pierwszą spółką, która zasługuje na wyróżnienie, jest Oponeo kropka p l, czyli lider sprzedaży opon i felg przez internet w Polsce i aż w dwunastu krajach. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku spółka wypłaciła rekordową dywidendę w wysokości prawie siedmiu złotych na akcję, co daje stopę dywidendy około sześć i pół procent. Oponeo to spółka, która przez ostatnie pięć lat podwoiła swoje przychody, a EBITDA wzrosła ponad trzykrotnie. Spółka od dwa tysiące dwunastego roku wypłaca rosnącą dywidendę, jedynie z małym wyjątkiem pandemicznego roku dwa tysiące dwudziestego. A chcąc wymienić zalety spółki, należy zwrócić uwagę na wysoką stopę dywidendy, silną pozycję firmy na rynku e-commerce w branży motoryzacyjnej, rosnące przychody i zyski oraz dywersyfikację geograficzną, ponieważ spółka działa aż w dwunastu krajach. Jeśli chodzi o wady, to branża e-commerce, w szczególności podstawowa działalność Oponeo, narażona jest na intensywną konkurencję ze strony takich podmiotów jak Allegro, Otomoto lub Amazon oraz akcje spółki przez ostatnie dwanaście miesięcy urosły aż o sześćdziesiąt procent i możliwa jest korekta na kursie poprzez realizację zysków. A kolejną spółką w naszym zestawieniu jest Kruk, czyli lider zarządzania wierzytelnościami w Polsce, ale działa też na rynkach takich jak Rumunia, Czechy, Słowacja, Niemcy, Hiszpania i we Włoszech. Spółka od dwa tysiące czternastego roku wypłaca co roku rosnącą dywidendę. Przychody spółki przez ostatnie cztery lata urosły aż o dwieście pięćdziesiąt pięć procent, a mówimy tutaj o spółce z indeksu WIG dwadzieścia, czyli największych spółek na polskiej giełdzie. W tym samym czasie zysk operacyjny spółki wzrósł prawie o czterysta procent. No chyba nie ma nic lepszego niż spółka, która szybko i konsekwentnie rośnie, a do tego wypłaca rosnące dywidendy.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku spółka rekomenduje wypłatę dywidendy w wysokości osiemnastu złotych na akcję, co przy obecnym kursie daje stopę dywidendy w wysokości około cztery przecinek cztery procent. Z samych zalet Kruka należy wymienić stabilną politykę dywidendową z regularnymi wypłatami, silną pozycję na rynku zarządzania wierzytelnościami oraz konsekwentny wzrost zysków netto. Jeśli chodzi o wady, należy zwrócić uwagę na to, że branża, w jakiej działa Kruk, jest bardzo podatna na zmiany regulacyjne i gospodarcze oraz istnieje ryzyko związane z jakością portfela wierzytelności. A spółką, która zamyka naszą listę top trzy, jest Dom Development, czyli jeden z największych deweloperów mieszkaniowych w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku spółka wypłaciła dywidendę w wysokości siedmiu złotych na akcję, co przekłada się na stopę dywidendy około trzech procent, a rosnące co roku dywidendy spółka wypłaca nieprzerwanie od dwa tysiące trzynastego roku. Podobnie jak w przypadku poprzedników, DomDev co roku zwiększy swoje przychody, podobnie jak zysk netto. Dodatkowo nadchodząca obniżka stóp procentowych i zwiększony popyt na rynku mieszkaniowym może bardzo popre-, pozytywnie wpłynąć na przyszłe wyniki finansowe spółki. A z zalet spółki należy wymienić długą historię regularnych wypłat rosnącej dywidendy, stabilna pozycja na rynku nieruchomości mieszkaniowych w Polsce, stabilne wyniki finansowe, które z kwartału na kwartał są poprawiane, obniżki stóp procentowych, które mogą pozytywnie wpłynąć na wyniki finansowe spółki. Jeśli chodzi o wady, należy wspomnieć, że branża deweloperska niestety jest podatna na cykle koniunkturalne oraz potencjalne ryzyko związane z nadchodzącymi regulacjami rynku nieruchomości. Podsumowując, Kruk, Dom Development i Oponeo to trzy polskie spółki, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku oferują atrakcyjne dywidendy oraz wykazują stabilność finansową. Każda z nich działa w innym sektorze, co pozwala na dywersyfikację portfela inwestycyjnego. Pamiętaj jednak, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, dlatego warto przeprowadzić własną analizę przed podjęciem decyzji inwestycyjnej. Dziękuję inwestorki i inwestorzy za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami o inwestowaniu i dywidendach, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!